Wyobraź sobie sytuację, która rozegrała się w Polsce w drugiej połowie lat 70. W nocy z Wigilii na Boże Narodzenie w 1976 roku zbrodnia, która do dziś budzi grozę i szok, spowodowała, że cała Polska wstrzymała oddech. To jedna z tych historii, które mrożą krew w żyłach i pozostają na ustach ludzi przez długi czas. W zdarzeniu wzięli udział młodzi ludzie, którzy dopiero wkraczali w dorosłość. Ich życie zakończyło się tragicznie, gdyż ofiarami morderstwa padło trzech z nich: osiemnastolatka, jego 25-letni mąż oraz jego 12-letni brat. Zbrodnia miała miejsce na drodze prowadzącej z Połańca do pobliskiej wsi, która dziś nosi nazwę Zrębin, znajdującej się w województwie świętokrzyskim. To właśnie tam, w mroźną wigilijną noc, wyszli oni za potrzebą, nie zdając sobie sprawy, że staną się ofiarami okrutnej zbrodni. Świadków wydarzenia było około 30. Wiele z nich to pasażerowie autobusu, którzy w tym samym czasie przebywali w pobliżu. Młodzi ludzie zostali wywabieni z miejsca, w którym przebywali, przy pomocy perfidnego podstępu. Jeden z morderców posłużył się słowami, które miały ich zwabić: Krychna, twój ojciec rozrabia w domu po pijaku, wracajcie szybko do chałupy. Nie zdawali sobie sprawy, że to, co miało być powrotem do domu, zamieni się w ich ostatnią podróż. Związane z tym brutalnym czynem śledztwo ujawniło nie tylko szokujące fakty, ale także skomplikowane tło. Okazało się, że gmina, w której rozegrała się zbrodnia, była miejscem konfliktów i sporów, które trwały od 1948 roku. Wspomnienia żyjących świadków oraz zebrane dowody doprowadziły do ujawnienia dramatycznej prawdy, a jeżeli kogoś mogło to interesować, to sprawa ta została dokładnie opisana przez Wiesława Łukę w jego niezwykłym reportażu Nie oświadczam się. Nie chciałbym, aby zniechęciły cię prawne detale tej dramatycznej historii. To, co ważne, to jak z jej podstaw stworzono kilka dzieł filmowych. Najważniejsze z nich to film Zmowa w reżyserii Janusza Petelskiego oraz powieść Romana Bratnego Wśród nocnej ciszy. Czas najmniej wygodnego słuchania mija, a oczekiwanie na nową produkcję telewizyjną staje się coraz bardziej intensywne. Miniserial, opisujący zbrodnię połańceńską, jest obecnie w fazie produkcji, a na czoło wysuwa się Jan Holoubek jako reżyser, znany z innych udanych projektów jak Rojst czy Wielka Woda. Produkcja nosi tytuł Wśród nocnej ciszy oraz będzie emitowana przez platformę HBO Max, wyprodukowana przez Lulu Production na zlecenie TVN Warner Bros. Scenariusz, inspirowany znanym reportażem również autorstwa Wiesława Łuki, został napisany przez Macieja Kowalewskiego. Warto wspomnieć, że do obsady miniserialu zaproszeni zostali utalentowani aktorzy, a za produkcję odpowiedzialni są Olga oraz Bartosz Cerkasy. W nadziei na premierę w roku 2026 wszyscy czekamy z niecierpliwością na ujrzenie, jak ta tragiczna, ale fascynująca historia została przedstawiona na ekranie. A zatem, czekając na premierę, możemy rozważać nie tylko samą zbrodnię, ale również wpływ, jaki wywarła na polskie społeczeństwo. To nie tylko opowieść o zbrodni, ale także o ludzkiej naturze, która w obliczu trudnych czasów przekształca się w coś, co może zachwiać zrębem społeczności. Co sądzisz o tym wydarzeniu i czy miało ono jakikolwiek wpływ na twoje postrzeganie historii?
Może warto się tym zająć, rozważając głębsze konteksty i reperkusje takich zdarzeń w społeczeństwie.